Wieczór, w zależności od tego, gdzie nas oglądacie, o której godzinie nas oglądacie. Bardzo serdecznie Was witamy z Justyną, moim gościem. Justyna,
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
tak.
Nazywam się Justyna Bielikowska.
Justynka zajmuje się, jest promotorką zdrowia, zajmuje się zdrowiem, tak? Dzisiaj zdradzi nam takie swoje top sekrety i na ten temat będziemy rozmawiali.
Tak, tak.
Justynko, ja mam wielką prośbę do ciebie i to taką niesamowitą, bo ja chciałbym, żebyś coś więcej powiedziała o sobie, bo wiem, że masz naprawdę fantastyczne tematy, o których już wcześniej rozmawialiśmy, ale chciałbym, żeby Państwo usłyszeli o nich.
Mhm. No ja jestem promotorką zdrowia. Ja tak w życiu prywatnym zajmuję się też innymi rzeczami, ale zdrowie to jest taki, taki mój temat przewodni, który bardzo mnie interesuje. I razem właśnie z moim partnerem też zajmujemy się tym tematem, zajmujemy się produktami zdrowymi, zdrowotnymi, usługami i to jest taka nasza pasja, dlatego że chcemy, aby